Z ogromnym wzruszeniem, wdzięcznością Bogu, naszemu narodowi na ręce pana majora bardzo serdecznie dziękuję za przyznanie odznaczenia za bohaterskie czyny w czasie II wojny światowej sióstr mieszkających w tym klasztorze. Proszę pozwolić, że przywołam kilka wydarzeń z czasów II wojny światowej zapisanych w kronice przez same siostry. Rok 1939. Wobec rosnącego coraz bardziej napięcia politycznego i wiadomości, że Polska znajduje się w stanie przedwojennym, już na wiosnę 1939 roku siostry śpieszą chętnie z pożyczką na obronę powietrzną. Siostra Alicja Głuszek i siostra Helena Szajkowska, nauczycielki, przechodzą kurs obrony przeciwgazowej w Rudniku i Jarosławiu. W pierwszych dniach września 1939 roku tłumy uchodźców przeciągają przez Bieliny, szukając w klasztorze ochłody i posiłku. Uchodźcy wracają ze wschodu zmęczeni, przygnębieni wiadomościami, że Sowiety na granicy. Między uchodźcami są księża, klerycy, zakonnicy. Jest część kuratorium krakowskiego z profesorem języka angielskiego Dybowskim, jego siostrą i córką, są wizytatorzy i inni. W salach szkolnych naszego klasztoru mieszkają uchodźcy, inni na plebanii, na wsi i we dworze. Najwięcej było ze Śląska i Krakowa, byli także z Nowego Sącza. Przeważnie szli pieszo. Był wnuk dawnego kościelnego Karola Urbaniaka, pan Pagacz, który uciekł z Kielc. Uchodźcy przychodzili z obolałymi nogami. Siostry jak mogły opatrywały i leczyły oraz żywiły. Kiedy zabrakło mleka i chleba, prosiły znane gospodynie, które chętnie udzieliły. Zadzwonił do furty lekarz wojskowy i żądał, by urządzić w klasie salę opatrunkową. Każe przynieść podrzuconą pościel, za którą ktoś chciał, by mu zapłacono 5 złotych. Odtąd mamy już żołnierzy polskich potrzebujących opatrunku, spoczynku i posiłku. 1939 rok, 9 września. W kuchni ruch. Gotujemy obiady dla przeszło 150 osób. Gotuje się cały dzień. Wskutek tego zapasy się kończą. Podleczeni żołnierze wracają do swoich domów. Tłumy Żydów z Pragi i Wiednia przeciągają przez Bieliny. Młodzież w kościele zanuciła Boże, coś Polskę.
1940 rok, pasterka. W naszej kaplicy jest pasterka dla wojska. Kolędują smutno i rzewnie. Rok 1941, 12 kwietnia. Przyjeżdża nowe wojsko, czysto niemieckie, dwóch lekarzy. Lekarz Wiedeńczyk. U nas w dużej sali mają biuro, izba chorych u Hasiaków w starym domu. Siostra Stefania Chmura jest tłumaczką chorych cywilnych. Zjeżdżają się chorzy z całej okolicy. Rok 1942, 7 stycznia. Otwarto u nas kuchnię dla wysiedlonych i najbiedniejszych. Dzięki staraniom księcia Piotra Czartoryskiego i wydajnej pomocy księdza Skalnego, tutejszego rodaka, który jeździł po okolicznych wioskach i zwoził prowianty, siostry gotują bezinteresownie dla 57 osób zupę maszczoną słoniną. Dwa razy na tydzień dostają mięso. Od czasu do czasu przyjeżdża delegat z Janowa. Kuchnią zajmuje się siostra Jadwiga Dąbek, a administracją siostra Alana Danielewicz, która tu do pielęgnowania chorych przyjechała. Do Bielin przybywają z Zasanu biedni, wysiedleni i zajmują opustoszałe mieszkania. Wieś nawiedziła czerwonka. 1943 rok, listopad. Wpadł ksiądz katecheta ze słowami: Niemcy mnie ścigają. Ukryłyśmy go, aż wyjechali. Grudzień, 1943 rok. Kościół wypełniony, noc śliczna, pasterka. Naraz robi się w kościele ruch. W oknach jasno. Ktoś zawołał pod chórem: Niemcy! Wystarczyło. Wszyscy cisną się do drzwi, dzieci płaczą. Katecheta kończy pasterkę, a dzieci pchają się aż do mensy ołtarzowej. Ktoś podał wiadomość, że to pożar. Ochłonęliśmy, bo lepsze to niż łapanka. Zostałyśmy same w kościele. Paliła się wtedy stodoła Michała Mroczka i stajnia Anieli Małek. Okradają księcia Piotra Czartoryskiego. Poznają niektórzy, kto to jest, ale milczą. Wyjeżdża ksiądz katecheta do Grabów, by wyspowiadać partyzantów. Są oni otoczeni i zagrożeni. Maj 1944 rok. Dostajemy czterech rannych. Prawdzic, Orzeł, Koń i dobrze nam znany Rumaniak Fredek z Mokradła. Nasze położenie niebezpieczne, ale obowiązek obywatelski każe zapomnieć o sobie i ratować ciężko rannych.
Sprowadzamy do nich lekarza z Ulanowa, rosyjskiego, drugiego z Biłgoraja. Leżą ci ranni najpierw w infirmerii, potem w kancelarii. Vargas Potoka rodem z Mokradła pomaga nam w dostarczaniu lekarstw i żywności. Po miesiącu wywożą podleczonych. Klon idzie do domu. Czerwiec i lipiec 44 roku. W nocy przychodzi Prawdzic z prośbą, by mógł się dalej leczyć i zostaje miesiąc, aż go odwołają. Przychodzi i Orzeł na 6 tygodni. Staraniem porucznika Konara wyjeżdża do Biłgoraja do szpitala. Doktor Nowiński ofiarował nam kilogram i 20 deko gazy sterylizowanej, a apteka w Krzeszowie dostarczyła bandaży. Ofiarną okazała się też żona szewca Agnieszka Smołowa. Sierpień 44 rok. Sprowadzanie 4 zwłok nienawiści germańskiej. Nie pisano wtedy kroniki z pewnych względów, z obawy śmierci przed Niemcami. Otóż od listopada słyszymy o Armii Krajowej, o partyzantach i pracy podziemnej. Siostra Stefania Chmura i siostra Aurelia Olszewska przystępują do zaprzysiężonej pracy polegającej na przygotowaniu placówki sanitarnej i pomocy w urządzeniu opłatka dla obozu Jana i dostarczaniu bielizny. Dałyśmy starą kapę na 20 szali, firankę na 2 koszule i 9 nowych czapek stowarzyszeniowych. Zdrada o mało nie pozbawiła życia przezacnego księdza katechetę Lądowicza. I jeszcze dwie relacje naszych sióstr, które przeżyły tę gehennę. Relacja siostry Alany Heleny Danielewicz. Przełożoną od 1942 roku była siostra Stefania Chmura, a po niej siostra Helena Szajkowska. W tym czasie przebywało tam około 8 sióstr. Siostra Alana zajmowała się chorymi na wsi i akcją charytatywną w stosunku do wysiedlonych. Pomagała jej w tym siostra Alana Głuszek, a potem siostra Wilana Małek, która po powrocie ze wschodu przebywała jakiś czas w Bielinach. Siostra Lucjana Makurat wraz z siostrą Zdzisławą Bochenek przerabiały z młodzieżą pierwszą klasę gimnazjalną. Przez pół roku kwaterowali u nas Niemcy. Z inicjatywy księcia Piotra Czartoryskiego z Bielin powstała tu kuchnia dla wysiedlonych z Pomorza. Prowadziły ją siostra Alana i siostra Alicja i wydawały około 80 obiadów codziennie. Siostry pomagały też wysiedleńcom ze wszystkich swoich zapasów, rzeczy, odzieży i tym podobnie. Rozmieszczeni byli oni po wsi, po ludziach. Ponadto opiekowały się miejscową ludnością pod względem higieniczno-sanitarnym i duchowym, szczególnie biednymi i zaniedbanymi oraz chorymi. Takie prace jak mycie, walka z insektami, dalej pielęgnacja chorych, czuwanie i modlitwy przykonających.
Akcją tą kierowała siostra Stefania Chmura. Pracowały z nią głównie siostra Alana i siostra Alicja. I druga relacja siostry Aurelii Kazimiery Olszewskiej. Dom nasz znajduje się niemal w centrum skupisk partyzanckich. Był również wciągnięty w pracę podziemną. Siostra Stefania, Helena, Diana i Aurelia składały nawet przysięgę. Siostra Aurelia przenosiła czasem tajne papiery pod wskazane adresy czy osoby w Ulanowie. U sióstr ukrywał się ścigany przez gestapo kapelan Armii Krajowej ksiądz Lądowicz. Siostry opatrywały rannych w akcjach. Niemal przez 3 miesiące istniał tu niezauważony przez nikogo szpitalik dla partyzantów. Siostry doglądały ich, żywiły i kontaktowały z dowództwem. Czas był bardzo niebezpieczny, gdyż Niemcy robili obławy na partyzantów, przetrząsali okoliczne lasy, z dymem puszczali wsie podejrzane o sprzyjanie partyzantom. Partyzantów ze szpitalika sióstr zabrali towarzysze broni nocą w lipcu 1944 roku, już przed samym frontem. Podsumowując, zaprzysiężonymi łączniczkami AK były siostra Stefania Chmura, siostra Helena Szajkowska, siostra Diana Radkowska, siostra Aurelia Olszewska. Z relacji ustnej wiadomo, że taką łączniczką była też siostra Wilana Małek, która pochodziła z Bielin. Przenosiła ona meldunki zaszyte w listwie habitu, by ostrzec przed aresztowaniem zagrożone osoby. Najkrócej mówiąc o działalności sióstr tutejszego klasztoru w czasie II wojny światowej, należy podkreślić, ukrywały kapelana AK, księdza Franciszka Lądowicza, opatrywały partyzantów, donosiły im żywność do lasu, przenosiły meldunki, ukrywały i leczyły w klasztorze partyzantów o pseudonimach Prawdzic, Orzeł, Koń i Klon. W sierpniu 1944 roku grzebały partyzantów w lesie. Miały stały kontakt z obozem Jana. Odbieramy dzisiaj odznaczenie jako zgromadzenie za bohaterskie czyny naszych sióstr. Jesteśmy Bogu bardzo za nie wdzięczne. Jesteśmy bardzo szczęśliwe, że należymy do takiego zgromadzenia, które miało takie poprzedniczki. Niech Bóg da im niebo i niech pomoże naszemu zgromadzeniu sióstr Świętego Dominika kultywować wielką miłość do Ojczyzny. Szczęść Boże.